Siemanderko, witam wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku na moim kanale, w którym mam tutaj dwie paczuszki, których unboxing zrobię właśnie na tym odcinku. Nikomu nie powiedziałem, co jest w środku, nawet na moim Instagramie nie powiedziałem nikomu, a tam przeważnie wszystko mówię, więc możecie śmigać, tam jest na dole nazwa. I co? Będzie unboxing. W dzisiejszym odcinku będzie w ogóle dużo pierwszych rzeczy. Pierwszy unboxing, pierwsze próby, ale tego wam zdradzać nie mogę, także podaj mnie noża. Zaczniemy od tej... Zaczniemy od tej dłuższej. Tylko zdejmę laczuszki. Zaczniemy od tej dłuższej. Dobra. Mamy tutaj deseczkę do wakeboardu, jak widzicie. Nowiuteńką. Dzisiaj będę ją... Nie, nie dzisiaj, Jezu. Będę ją na tym odcinku pierwszy raz próbował. Jest to deska Jobiego, sto czterdzieści pięć rozmiar. Ładne palemki na tym. Czekajcie, zdejmę tą folię. No, folii już nie ma. Także widzicie, ładne palemki. No ja mam fioła na punkcie palm. Moje ulubione chyba drzewko. No i tyle. Za chwilę będziemy odpakowywać drugą część. Myślałem, że tutaj będą finy, będę je odkręcał. Bo w sumie na necie tak było, ale ich nie ma. Nie szkodzi. O, zajebiście, ja pierdzielę. Mam swoją deskę, pierwszą deskę. Dobra, lecimy z drugim pudłem. Okej, pierwsza rzecz, jedna z ważniejszych, to są wiązania. Bez tego ani rusz. Ładnie moje kolorki. Bez, tutaj bez ten, żeby paluszki były na wierzchu, bo może Mari też będzie na nim jeździła. Jeden bucik. Drugi bucik. Więcej wam nie powiem, bo nie jestem jakimś znawcą, dopiero zaczynam, dopiero się wkręcam. A mówiłem wam, że się wkręcę. Mówiłem wam. Są buciki. Lecimy dalej. Kask. A, to jest taka siateczka. Jest kask taki o. Bez kasku ani rusz, o tym pamiętajcie, bo jak coś się stanie, to wiecie, o co chodzi. Zawsze coś kryje głowę. No i ostatnią już chyba rzeczą jest... A nie, tam jest jeszcze pokrowiec, ale kamizeleczka, żebym nie utonął. Bo jak utonę, to koniec kanału, a tego byście chyba nie chcieli.
Kamizeleczka. Zaraz ją będę przymierzał. I ostatnią rzeczą, ale zmieścili wszystko do tego pudełka, nie? Ostatnią rzeczą jest pokrowiec na moją deseczkę, żebym mógł w podróży ją zabrać. Okej, wszystko mam rozpakowane, wszystko przymierzałem, wszystko mi pasuje. Tutaj wiązania jeszcze ich nie przykręcam, no bo szczerze powiedziawszy dokładnie nie wiem jak. Dopiero jak pojedziemy na wake park, to mi, mam nadzieję, tam ludziska pomogą z tym. I co? Zrobimy jakieś super przejście i do zobaczenia na wake parku. Okej, słuchajcie, mam deseczkę, sprzęcior zapakowany. Ładujemy się do auta i lecimy na jezioro na Sławę. Jedziemy!
Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. And I know your relationships are never meant to last. Mm-hmm. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on, we're moving on, we're moving on. Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves.
Okej, moi drodzy, witajcie w drugiej części odcinka. Musiałem sobie zrobić, wow, musiałem sobie zrobić dwudniową przerwę, ponieważ sprzęcik się yy, sprawdził, to jest to słowo odpowiednie, yy, aczkolwiek trochę za bardzo już potem świrowałem, bo miałem taki, zrobiłem sobie taki challenge, żeby z tej wyskoczni, jakby, jak byłem ostatnim razem, to nie mogłem na nią całkowicie najechać, nie wiem czemu, chyba się bałem. A teraz zrobiłem sobie taki challenge, żeby wyskoczyć całkowicie z niej. No i tak tyle razy wyskakiwałem, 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 nic mi się nie działo, że w końcu jak raz wyskoczyłem i się przewróciłem, to mi tak główkę skręciło, że do dzisiaj mnie boli szyja i mówię, nie będę nagrywał dalej, bo coś może, coś, coś może z tego wyjść nie tak. Zrobiłem sobie dwudniową przerwę, dzisiaj jest lepiej, dzisiaj jedziemy nad jeziorko i nagrywamy dla was drugą część y, odcinka. Pomoże mi Robercik, który tam siedzi z tyłu za wami z telefonikiem.
Cześć.
Cześć. Eee. Dzisiaj będziemy próbować wyciągarkę, także będzie bardzo dużo fajnej zabawy. Jedziemy już! Wyciągarka jest ładnie w przyczepce. Mari tam jedzie ze sprzętem. A kierujemy się tam. O, tam do lasu, tam jest jeziorko. A teraz najważniejsza rzecz. Trochę ciężkie, ale jest. Nasza kochana wyciągarka. Jezu, abym się skoczył na palce tej. Nasza kochana wyciągareczka. Pokazywałem wam ją na moim Instagramie. Kto obserwuje, ten wie. Mamy jeziorko. Piękne, pokaż. Zaraz ją, zaraz ją przywiążemy do drzewa i będziemy próbować i będzie ogień. To wytrzyma? Nie, wiesz co zróbmy? Po prostu wypłyńmy na wodę i postarajmy się jakoś to zrobić tak, żebym wstał i żeby płynąć. A potem będziemy to udoskonalać.
Aha, dobra.
Dobra. Pakujemy się do miski. O, niech sobie pochodzi. Czekaj,
Wyłącz.
Sprawa wygląda tak, że jedziemy sobie tutaj z Norbercikiem.
Siema.
Mari z tyłu operator, deseczka też jest z tyłu. Założę sobie na środku jeziora. Najpierw spróbuję wystartować z łódki, czy w ogóle mnie ta wyciągarka pociągnie, bo tego nie wiemy. A potem będę starał się normalnie startować z jakby z wody, nie? Wynurzę się i zobaczymy, czy wszystko będzie git. Dobra, ja idę przypiąć de dechę do, do nóg, nie?
No. No.
Stanę na krawędzi, napniesz linkę
No.
i ja ci będę mówił przez telefon, kiedy jest napięta. Jak będzie napięta, to możesz startować.
Aha.
Tylko nie, wyr nie wyrwij mi rąk, nie?
No dobra. Dobra, więc linki nie ciągnij, bo ja się skończę.
Dobra. Ale daleko jest, nie?
Jestem na brzegu od razu.
Jak sobie wyobrażę, że mam wejść do tej ślumpy, nie? Dobra. Idę do tyłu.
Idzie do wody, dobra, jest.
Okej, napina się.
Już, no napina się.
No dawaj, próbuj.
Dawaj, próbuj.
Czekaj. Możesz pedałować sam na razie? No.
Dobra, wchodzimy do łódki. Na razie startowałem z tutaj z pokładu, więc spróbujemy teraz wystartować z, z wody bezpośrednio.
No powiesz, jak było?
Było zajebiście, widziałaś, nie? Masakra. Momentami troszeczkę za szybko, ale wszystko jest kwestią dogadania się. Dobra, stój. Yy. Ej, teraz patrz! Ja wskoczę do wody. Tak? Będę, będę tak płasko, bo tak muszę być. Pociągniesz mnie na napiętej lince dosłownie dwa metry. Ja, jak zobaczysz, że ja obracam deskę, to przyspiesz. Ja powinienem wyjść. No dawaj! Dawaj! Juuu, jedziemy! Ja chcę jeszcze raz!
Obróć się.
Tato! Ja chcę jeszcze raz!
Nogi do przodu.
No staram się. Delikatnie!
Ja pierniczę.
Trzymasz się?
Tak. Dziękuję.
Robert, teraz opowiedz trochę o wyciągarce. Jaka, jaki to silnik, jak ona tutaj działa, jak się ją obsługuje.
Silnik mamy, silnik mamy niemiecki, trzynastokonny, jednotłokowy. Oczywiście napędzany na benzynkę.
Gdzie się odpala?
Odpalamy. Mamy załącznik on-off, czerwony, jak widać, o, ładny, pięknie. Sanie, paliwko, kranik. I ciągniemy za linkę. Niestety nie mamy rozrusznika.
Ile? Ile jest metrów linki?
trzysta niecałe, no, liczmy dwieście osiemdziesiąt metrów.
Fajna zabawka, nie?
Zajebista.
<laughs>
No przecież daj se spokój, ale ty ważysz! Ale ty ważysz!
No dawaj.
No mogę tak hop, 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 hop.
No. Naciągam!
Ty mi dałeś pół gazu, a ja tak.
<laughs> Kitam.
No i, i do wody, buch, leży.
Ty tak mi tylko znikłeś, tak.
Ciu. Ale nie, bo ostatni raz teraz jechałem, widziałeś, nie?
Nie.
Jechałem, jechałem i tak, nie do góry, tylko
Tak. No. <laughs> Jakbyś miał po spodzie, no. To może musi mieć deskorolkę i pod nie jechać.
no, na dół.
<laughs> Nie, generalnie to robimy tak, że zabieramy Robercika na wake park i tam yy, instruktorzy cię nauczą jeździć i tam jest spoko, w Sławie jest spoko.
Rolkę. Trzeba spróbować. Spróbujemy, damy radę. Zobaczycie.
Na pewno będzie gdzieś tam wrzucone, czy mu wyszło, czy nie, także możecie go teraz ciągnąć za język.
Gdzieś tam, no.
Powiedział, że pojedzie, więc musi jechać.
Pojadę, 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 pojadę. Na pewno pojadę.
A my tymczasem co? Szykujemy się, zmieniamy kamerki, lecimy na jeziorko i bawcie się, miłego oglądania. My też się idziemy bawić.
Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on, we're moving on, we're moving on.
Juhu!